Zadanie. Czy wykresy danych funkcji są prostopadłe? Mamy dwa wzory funkcji i zastanówmy się, czy wykresy tych funkcji będą względem siebie prostopadłe. Mamy ogólny wzór funkcji y równa się ax plus b. Te dwie funkcje przepiszmy sobie jeszcze raz i zauważmy, o równoległości czy prostopadłości decyduje nam współczynniki kierunkowe przy x. W naszym przypadku współczynnik przy x jest równy w pierwszej funkcji minus 1 druga, w drugiej funkcji jest równy 2. Zatem przypominamy, jeśli funkcja ma współczynnik kierunkowy a, to funkcje prostopadłe do niej będą miały współczynnik kierunkowy minus 1 przez a. Czy są tutaj przeciwne znaki? Są. No jest dobrze. Teraz odwróćmy 1 drugą i liczbą odwrotną do 1 drugiej jest 2. Zatem wykresy tych dwóch funkcji są względem siebie prostopadłe. Czy wykresy tych funkcji są względem siebie prostopadłe? O prostopadłości naszych funkcji decyduje współczynnik kierunkowy a. Patrząc na ramkę, aby nasze funkcje były prostopadłe, muszą mieć przeciwny znak. I widzimy, to już jest niedobrze, gdyż tutaj mam liczbę dodatnią, tu powinien być minus i już nam nie pasuje. Te funkcje na pewno nie będą prostopadłe. W tym zadaniu kogoś mogłoby zmylić, że tutaj jest trójka, a tu jest 1 trzecia, czyli tutaj ten współczynnik kierunkowy trochę przypomina współczynnik kierunkowy funkcji prostopadłej dodanej, ale zauważ, brakuje tutaj minusa. Gdyby tu była minus 1 trzecia, wówczas te funkcje byłyby do siebie prostopadłe, lecz tutaj niestety są dwa plusy, zatem współczynniki kierunkowe mają takie same znaki, czyli dane funkcje nie są względem siebie prostopadłe.